Więc kopiujemy sobie cały header, kontrol C, przechodzimy sobie do kalendarium. E, tutaj w tym momencie nam to nie jest potrzebne i w, miejsce, e, w miejscu tego elementu wklejamy sobie nasz, e, nasz header, tak? E, ok, tu nadal jeszcze mamy jakby Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu, ale to możemy sobie nazwać jako kalendarium. kontrol S i jak sobie odświeżycie e, stronę i przejdziecie od razu na stronę kalendarium, no to automatycznie będziecie mieli e, tą listę numerowaną, którą, e, nienumerowaną, którą sobie tutaj w tym miejscu e, utworzyliśmy. Mm, więc pozwoli Wam to na, zamiast przepisywać ten kod bez sensu jeszcze raz, no to po prostu kontrol C, kontrol V. Wykorzystujmy to, co mamy e, już utworzone, żeby nie tracić e, niepotrzebnie czasu. Ok. Mamy e, naszą listę, mamy naszą listę nawigacyjną, to teraz byśmy chcieli utworzyć zaraz za naszym nagłówkiem listę nienumerowaną, mm, czyli znowu znacznik U L. Możemy sobie tu od razu to rozsunąć. I teraz chcemy tak, żeby podajemy mu atrybut styl i chcemy w ten sposób, żeby nasze punktory, które będą się wyświetlać na, w ramach naszej listy, żeby były kwadratami. Tak więc podajemy mu wartość kwadrat, wypełniony, będzie to wypełniony kwadrat, zamykamy znacznik i dzięki temu mamy właśnie punktory w postaci wypełnionych kwadratów. Tutaj będzie trochę przeklejania, ale w pliku zajęcia drugie macie kalendarium, plik tekstowy kalendarium. No niestety jest to trochę no, taka, powiedzmy, żmudna praca, no ale tak niestety czasami to też wygląda. Tworzymy sobie oczywiście nasz list item, przeklejamy sobie pierwszą wartość. Teoretycznie na upartego moglibyśmy zrobić sobie to może w ten sposób. Może tak będzie szybciej. Hmm, nie, bo w sensie wy możecie to w ten sposób zrobić. U mnie nie będzie to o tyle szybciej, że będę musiał za każdym razem gdzieś tam sobie to wycinać, przesuwać, więc ja zrobię sobie to o tak. Ale wy możecie sobie wrzucić po prostu cały ten tekst i po prostu na samym początku i na samym końcu zawsze wrzucić ten znacznik list item. No i co? kontrol C, kontrol V.
E, dzięki temu mamy naszą listę nienumerowaną. Możemy sobie zapisać, odświeżyć, no i automatycznie powinno Wam się w ten sposób wyświetlić to na e, Waszej stronie e, internetowej. Dzięki temu mamy już e, nasz, naszą kolejną podstronę. Jak sobie wybierzemy stronę główną, powinniśmy wrócić do tego zdjęcia, do, do tej strony z tymi elementami pojawiającymi się na naszej stronie. Jak wybierzemy sobie kalendarium, no to e, automatycznie wrócimy sobie do, e, w, to, w to miejsce. Mm, ok, mamy, e, mamy naszą stronę, mm, mamy naszą stronę e, kalendarium, więc e, możemy sobie ze spokojem, e, ze spokojem możemy sobie przejść e, dalej.